Cześć, jestem Klaudia, od kilku lat jestem szkoleniowcem w Facebar Academy. Szkolenia są moją pasją, a praca z kursantkami niezwykłą przyjemnością. Dzisiaj mamy akurat szkolenie z laminowania brwi, które jest połączone z geometrią brwi i nitkowaniem.
To jest moje drugie szkolenie tutaj w Facebar. Jestem bardzo zadowolona ze względu na dużą dawkę zarówno wiedzy teoretycznej, jak i przede wszystkim praktycznej. Ja jestem wizażystą u siebie w mieście, więc przede wszystkim chciałam poszerzyć zakres swoich usług o coś, co jest na topie, więc wybrałam tutaj szkolenie najpierw z henny pudrowej, a teraz dokształcam się z laminacji, co w ogóle jest teraz hitem, jeśli chodzi o stylizację brwi.
Za mną część teoretyczna, y, atmosfera jest naprawdę bardzo fajna, Klaudia jest bardzo miła i jest profesjonalistką, więc mam nadzieję, że wyciągniemy jak najwięcej.
Podczas szkoleń używam tych samych produktów, które używam na co dzień przy zabiegach indywidualnych. Produkty są sprawdzone, najwyższej jakości i też wiem, że kursantki będą zadowolone już przy pracy indywidualnej, pracując już przy swoich klientkach. Podczas moich szkoleń staram się przekazać jak najwięcej wiedzy praktycznej. Oczywiście na wstępie jest teoria, ale podstawą moich szkoleń jest praktyka. Kursantki tak naprawdę na dwóch modelkach uczą się wykonywania zabiegów, przeprowadzania wszystkich etapów, które ukończone są potem certyfikatami.
Zapraszamy do Facebar Academy.